Szczęść Boże, szczęść Boże, witajcie w wakacje po raz kolejny już. Na pewno macie teraz dużo czasu, dużo energii, spędzacie czas w bardzo ciekawe sposoby. Może niektórzy z Was grają czasami w piłkę nożną. Na pewno nie lubicie takiej sytuacji, kiedy gracie z kimś, czy to w piłkę nożną, czy w koszykówkę, czy w jakąś inną grę związaną z piłką i czekacie na podanie, a nikt Wam nie chce podać piłki. Wtedy się denerwujecie, bo jak macie strzelić gola, jak nikt wam nie poda. A może zdarzają się wam takie sytuacje, w których coś się złego wydarzyło albo trzeba wam pomóc i oczekujecie, że ktoś inny zrobi coś za was. Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii pokazuje nam bardzo piękne przesłanie. A o czym jest Ewangelia? Ewangelia jest o cudownym rozmnożeniu chleba na pustkowiu. Pan Jezus rozmnaża chleb, czyli nie stwarza go tam od początku, od zera, że nie było i nagle jest. Pan Jezus rozmnaża chleb, który już był. A skąd on się wziął? Okazuje się, że apostołowie mają przy sobie tylko 5 chlebów i 2 ryby. I wtedy Pan Jezus mówi: przynieście je do mnie. Stawiają przed Panem Jezusem, a On odmawia modlitwę dziękczynienia, wychwalania Pana Boga i każe uczniom rozdać ten chleb i te ryby. Co się okazuje? Cudownie ryby się i chleb rozmnożyły. Jest tego naprawdę mnóstwo. Także aż 5000 mężczyzn zostaje nakarmionych. I mało tego, Pan Jezus jest tak hojny w dawaniu, że zostają z tego jeszcze resztki. Dlaczego to jest dla nas bardzo ważne? Nie byłoby rozmnożenia, gdyby nie to, co mieli już ludzie przy sobie. I to uczy mnie osobiście bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli chcę coś osiągnąć, nie mogę patrzeć na innych, nie mogę oczekiwać, że inni za mnie wszystko zrobią. Nie mogę mówić do Pana Boga: Panie Boże, Ty zrób wszystko za mnie. Nie. Musi wyjść też inicjatywa ode mnie. Czyli te moje 5 chlebów, te moje 2 ryby dam Panu Bogu, a On to rozmnoży na znacznie więcej. Podobnie, kiedy spędzam z kimś czas, gram z kimś w jakieś różne gry, zabawy, muszę dać coś z siebie, żeby ta wspólnota była rzeczywiście piękna i żeby rzeczywiście były owoce. Życzę Wam w tym drugim miesiącu wakacji właśnie takiego patrzenia na swoje wspólne zabawy, na swoje wspólne spędzanie czasu. Dawajcie drugiemu człowiekowi i Panu Bogu jak najwięcej z siebie, po to, by to wszystko było pomnożone kilkanaście razy.